Dariusz Rekosz. Arsène Lupin. Dżentelmen włamywacz. Trup w szafie. Na motywach serii Maurice'a Leblanca. Gdy cenne średniowieczne przedmioty znajdą się na terenie możnej rezydencji sąsiadującej kiedyś z opactwem, to wcześniej lub później musi się nimi zainteresować mistrz kamuflażu, dżentelmen od włamań, Arsène Lupin. Jednak jak tu dokonać niepospolitej kradzieży, skoro markiz i jego żona postarali się o najlepsze zabezpieczenia? To proste. Trzeba tylko zdobyć zaufanie pewnej osoby i już. Sprawdźcie, jak z pancernymi szybami i najwyższej klasy alarmem radzi sobie wasz ulubiony bohater. Zwłaszcza że trup w szafie to niezbyt miłe znalezisko. Michael zabrał ze stołu jedną ze świec i wyszedł na korytarz, a Robert postąpił za nim. Przymknęli drzwi. Myślę, zaczął opat, ale mnich go powstrzymał, kładąc palec wskazujący na ustach. Zapadła cisza. Nie chcę nawet myśleć, co by się stało, gdyby to wpadło w niepowołane ręce. Pogładził tobołek, który cały czas kurczowo ściskał przed sobą. Co to jest? Wiktor spojrzał Fryderykowi w oczy. Cenne świętości, wyszeptał. Diadem Konstantyna oraz ponad pięć tysięcy denarów Karola Wielkiego. Ile? Ciii. Mnich ponowił gest. Pięć tysięcy. Ile to dziś może być warte? Wiktor wzruszył ramionami. Kto to wie, odparł, przesuwając worek bliżej stołu. Na pewno sporo. Ten, który zlecił mi przechowanie skarbu i dostarczenie go do Grenoble, jest w stanie zapłacić dwanaście tysięcy franków.